Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził nam się Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Drodzy parafianie, mili goście, te radosne słowa anioła zwiastują nowy rozdział w życiu ludzkości. Przyjście wyczekiwanego Mesjasza, Syna Bożego. Doroczną pamiątką tego wydarzenia są przeżywane przez nas święta Bożego Narodzenia. W te szczególne dni staję pośród was ze słowami serdecznych życzeń i modlitwą. Życzę wam, najmilsi, wielu Bożych darów, zdrowia i wszelkiej pomyślności, trwania przy Bogu i zachowywania Jego przykazań oraz jeszcze większej miłości do ludzi, bo tym, którzy miłują, wszystko obraca się ku dobru. Ta miłość niech połączy wasze rodziny zgromadzone przy wigilijnym i świątecznym stole. Niech Boża Dziecina pociesza tych, którzy są smutni lub samotni, zaś nasze serca niech staną się dla niej mieszkaniem. Radosnych i błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego dla wszystkich razem i każdego z osobna i szczęśliwego nowego dwa tysiące szesnastego roku.